Okej, moi drodzy, witam was już w, dziesio- w dziesiątym odcinku z challenge'u Level zero do, do sto. Dzisiaj sobie między innymi spróbujemy sobie zagrać w Hackule. Tak, to jest Halloweenowy tryb. Jak wiecie, Halloween jest w Arsenalu, więc zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. I jeszcze oczywiście... I pod koniec ten... Jeszcze chcę wam powiedzieć, że do końca roku spróbujemy wbić pięćdziesiąt, chciałbym wbić pięćdziesiąt subskrybentów, mam nadzieję, że się uda. I oczywiście łapki w górę też możecie zostawić, więc co, ja zapraszam do oglądania. Słuchajcie, dobra widzowie, może zacznijmy od Clown Infection, o ile w ogóle... Nie, jednak nie. Na następnej rundzie, ale dobra, to na następnej rundzie pogramy sobie właśnie w Hackule. Tak, zacznijmy, no, zacznijmy od normalnej giereczki. Może, może jakąś mapeczkę, może jakaś fajna mapeczka duża, nowa będzie, bo wiem, że jest między innymi e, tam chyba park rozrywki i jeszcze Spooky Town. No, to zobaczymy. O jest. Dobra. Nie było źle. Ale może być teraz gorzej. Zobaczymy. Kurde, ja myślałem, że Halloweenu to nie będzie. A jednak zrobili Halloween. Tylko nie ma żadnych... Wiecie czego nie ma? Nie ma żadnych noży, nie ma nowych, nowych broni. Żadnych nowych, ciekawych, fajnych noży. Tylko, no po prostu tryb, z, tylko, tylko Hackula dali Clown Infection. No i mapki. Bo właśnie Spooky Town. Czy nawiedzony domek. To tak, który tak naprawdę to jest leśniczówka. A, o świetnie, świetnie. O, gdzie?
Хорошо, you got him.
O, aha, okej. Tak też można. Dobra, nie było tematu.
Gdzie jesteście? O. No nie, naprawdę. No, nawet pierwszy, nawet osoby z, z pierwszym levelem mnie zabijają. Z pierwszą bronią. Bronią, broni. Ten to jakiś, ten, mi się, ten typ mi się nie podoba. Zaś tu się zrobiłem. Wow. Zajebiste. Dobrze. Dobrze. Jeszcze jeden. Niedobrze. Idziemy, idziemy, idziemy. A, kurde, wczoraj kupiłem karambit. Bardzo zarąbisty. Zobaczcie. Ciach. Taki kar karambit jest legendarką, jeśli ktoś nie wie. No, ale mam nadzieję, że ktoś, że wie to. Ci, co grają w Arsenala. A, to moi. A. Ja uwalłem sześć dych. I nic. A byłem za ścianą, kolego. Przepraszam bardzo. Jak to możliwe? Bosk. Dwa kile. Znajdujesz. O, o. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się, mówię. No, pięknie. O, dobra. A to moje ammo leży. To moje loot boxy leżą. I heal, i healek.
Eh, I'll just let that one decay away all alone since it ain't traumatizing enough.
Traumatyzm mówisz? Nie. Mówisz, że Halloween da traumę? Chciałbyś. Nie tak Halloween. Zobaczymy, co tam będzie u Hakuli.
Wow, you blew his brains out.
Revenge.
Nice.
A to co tamtego?
Dobra, idziemy tędy. Double teamers. Teammates. Zrobimy szybko. A tu się tak tam był. Czy nie? No. No, pewnie. Nikt nie przychodzi, nikt mi nie pomaga. A jednak. Dobra, myliłem się. No, przepraszam. Kurde. Zostanę zbijać ten. Tak, z B H dziesięć ten. Taka fajna broń. Nie, to niemożliwe. Czy będzie? Nie ma. Czekamy na Hakulę. Haunted House, please. No nie, da, naprawdę. Jesteście... Nie, dobra. To, mm. Dlaczego tego nie ma? O. Go. Giń, giń, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, dobrze. Te, o, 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 co tu się dzieje? Chodźcie, wszyscy z linki zostaniecie. A. Mm. Nie rozumiem dlaczego. Nie, dobra. Nie rozumiem dlaczego nie chcę dać Hakuli. Przecież Hackula, ja wiem, że jest Hackula. Ja wiem, że ty tu jesteś. Nie chcesz się pokazać. Ja to wiem. Ale jeszcze się pokażę, zobaczysz. Ale to pokażę. Dobra, koniec. Please, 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 proszę. Teraz proszę, dajcie Hakulę, please, please. Seriously, proszę. Yes. Yes! Let's go, baby! Hackula, please. Please, Hackula, please. Hackula, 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 please, Hackula. Dajcie Hakulę. Halo, co za piosenka? Halo. A. Show me Steve. Yes. Yes, Hackula. Dobra. Lecimy. Let's go, baby. Gramy w Hakulę. Uuu, co za broń? I trójeczka.
Boom. A łatwo z tym. Zresztą Get Mosberg.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Kolejny kill.
That's how you do it.
Łe. Co? Jakie łe? Ja ci dam zaraz łe. <laughs> Łe. Tobie. Za kaczki. O, kończy się kaczuszka. Ja nie wiem, co one robiły. Ale nie wiem, w sensie słyszałem kaczkę, ale tam. Coś.
Back.
Znowu kłak! Ja mu dam zamkwek. Co dzisiaj? Co on, e, kaczki dzisiaj, kaczki na obiad je, wpieprz je. Chyba chodzi o to, że... A dobra, tu pewnie jak zadasz obrażenia, to są kaczki. To jest łe. Kwek. Tak. Dobra. Potrzebuję tu kogoś. Nie proszę.
Double the bullets!
Co to jest? O Jezu, jak ja szybko strzelam, o co jest?
Wow, you blew his brains out. Nice.
Aha, X D, super, zginąłem z kosy. No. Dobra, nieważne. Nieważne.
Suffer with big head!
Big head! O, ale masz... Ale masz łeb. Jak ja wyglądam teraz? Ale mam heada. Ale mam śmiesznego heada, zobacz. A, co ja zrobiłem? Kur... Kurcze. Dobra. To niepotrzebne to było.
Nice headshot. Back!
Co kwak? Przestań z tymi kaczkami. Przestań z tymi kaczkami. Dobra, dzisiaj jest kaczkowie. Dobra, dzisiaj jest kaczkowa hakula. Chyba to jest kwakula, nie hakula. Ma siedem H P. Dobicie. Mm.
I wonder what gun you're using now!
Halo, gdzie jest mój broń? Halo, nic nie widzę. Nie widzę mojej broni. Ja nie wiem, czy strzelam, czy nie. Świetnie. O, teraz widzę.
Wow, can we get a smash on that subscribe button?
Bo musiałem zabić. O tak.
No.
The darkness will consume you!
E, chyba wam... Ej, bez ki-, bez, bez sensu. Teraz nic nie widzę. Może nie widziałem wody, teraz nie widzę mapy. Chodź tu. Gdzie tu? No jak? Patrz, nie mogę dojechać. A, wiedziałem. Wiedziałem.
Let's hope you don't get an aneurysm because of this.
Znowu Big Headzik. Big Head to równa się sto procent większy head trzy. O. Je, yeah, double killek. Oj, koniec. Teraz walka z Hakulą. Dobrze. Ej, czemu? Będę strzelać. Okej. Dobra. O kurde, ale gruby.
<laughs>
E, dobra. No, dobra.
I'm not done with you yet.
Dobra, ta, to, to jest ten, Hackula.
<laughs>
Czemu tu pisze, że mam za chwilę dodane? Czy ja dostałem muszkieta?
And I'm not done with you.
No chyba go... Ej, chyba go coś powaliło.
I'm not done with you yet. <laughs>
Już. A, muszkieta mi da.
Get ready for this!
I pójdę.
I'm gonna pick you up one by one.
No nie gryź nikogo. Halo, on gryź kogoś. O kurde. Dobra, dobra, dostał.
Come here now.
Won mi, won mi stąd, frajerze. Nie. Won mi stąd, won. Mam jeden H P. Nie, mam pięć H P. Uciekam stąd. Dobra, do, dobra.
Uh-oh.
Co o o? Idź mi stąd. Dostałeś dwieście H P, więc co?
Come here.
O, good weapon. Dobra, digielek. Bum, bum, bum. Dobra, trzeba go dojechać.
And I'm not done with you.
Dojeżdżamy go. O, oj, alo. Zablokował mnie.
<laughs> Slow it down for a bit.
O nie.
<laughs>
Trrr, dobra. Nie strzelaj we mnie! Zostaw mnie.
Hey, you! Let's talk this out, shall we?
Zostaw mnie. Zostaw mnie, powiedz. Patrz, patrz, go tu jest. No nie, dobra. No i zabił mnie. Kurde.
Aby go ktoś dojechać. Dajcie go, dobra. Albo.
Let's hug this out, shall we?
Mam pomysł.
Let's hug this out, shall we?
Dajcie mi revive, dajcie revive'a. To wtedy przy, przyjdę z pomocą. Zostały dwie osoby. Dwie osoby zostać. No.
I'm not done with you yet.
Jedna. No i koniec. No i koniec. No i koniec. On nie żyje.
Let's hug this out, shall we?
No. Koniec.
You're all so easy to crack and hack.
Ja ci dam easy. Dobra. Dobra. No nie udało się. Mam nadzieję, że następnym razem się uda. No cóż. Chcieliśmy wygrać, nie wygraliśmy. Ale może następny wygramy. Spokojnie. Dobra, słuchajcie. Nie udało nam się zagrać kolejnej Hakuli, ale zagramy w Clown Infection. I to jeszcze Spooky Town. Spooky Town. Czy coś wam to przypomina? Też ta mapa? Taka, że trochę taka podobna do jakiejś mapy. Że tu też się wchodzi, tu też taka wieża. Jaką mapę wam to? O. E, bo tu przyszedłem clown. Nie, nie stąd. Won! Naprawdę. Naprawdę. Ale mi się skampił. Kurde. Halo. Jak on tam wlazł? Halo, to jest niemożliwe. Halo, jak on tam... O, dobra. Chcieli, zepch zepchli go. Ale mnie tu nie ma. Dobra. Dobra, myślę, dobra, powiedzmy, że to będzie na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście, jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Do końca roku chciałbym wbić pięćdziesiąt subskrypcji, więc subskrybujcie. Dzwoneczek oczywiście, żeby nie przegapić powiadomień i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.